Będzie działać? Działa.
Witam wszystkich bardzo serdecznie.
Tak. Witamy w Białymstoku. O, jak pięknie wyglądam.
Oglądamy hokeja na lodzie.
<laughs> Tak.
A jest hokej nie na lodzie?
No jest trawiasty. Ale nie, no dobra, czekaj.
Kok mi utknął.
No, ale ten pilot nie działa po prostu.
No ja ci to tego...
No i jesteśmy po objeździe trasy. Dzisiaj jest piątek, w niedzielę mamy start. Tatiana psuje telewizor.
Ja go włączyłam. Czekaj, bo ja nie umiem z
Właśnie, znaczy Tatiana już miała wcześniej, ale nowe kaski dostała. Znaczy dobra, ja dostałam nowy kask.
Ogoliłam włosy.
Tu mamy stara wersja. Nie, ups, ale to kask, więc wytrzyma. I nowa wersja.
Porównanie.
No, ten jest zdecydowanie lepszy i ma pianki. I dzięki, bo jest po Tatianie.
A ten nie ma, bo był mój. I się włosy...
I Tatiana dba o to, żebym łysa została potem.
W sensie to jest kask z tej jakby tej takiej pobocznej drużyny Volkswagena.
Tak. No i na razie było fajnie na trasie, bo było sucho, a tak.
Mamy plac zabaw.
I zobaczymy, jak będzie potem, jutro. O, czekaj, zrobię takie przejście. Słuchajcie, mamy Netflix.
I to nie naszego.
Ale będzie oglądane. To jednak nie startujemy, bo musimy obejrzeć parę seriali.
Tak.
Tatiana wysypuje makaron, ale dobrze, przywitaj się.
Dzień dobry bardzo. Nie, czekaj, jakieś radio miało takie przywitanie, muszę wymyślić coś oryginalnego.
Witamy. To poczekamy chwilę. To ja może powiem, że jest niedziela i dzień startu, tylko tak dla informacji. O, jeszcze banana możesz zutylować. Utylizować. <laughs> Zutylować, może być. No i my się tak zbieramy i rozkładamy.
Ej, bo te bułki się tu nie zmieszczą.
Tatiana kradnie sztućce tutaj z tego, bo nie wzięła swojej. Udaje, że nie wie, co się dzieje.
Dobra, zjem owsiankę widelcem.
Zje owsiankę widelcem.
Trzeba sobie radzić w życiu, nie?
Poświęcenie. Dobra, scena druga.
Nagrywa się?
Tak? <laughs>
<laughs> Dzień dobry, jestem Kasia Praszczałek. To jest moja fanka Tatiana Gromada.
Tatiana Gromada.
Teraz wyścig trenera.
Ej, zróbmy sobie takie, jak będzie jechał. Tak będziemy go nagrywać.
Więc będziemy właśnie kibicować, trzymać kciuki. To chyba tyle, co chciałam powiedzieć.
Naszą grupę zasilili jeszcze dwaj osobnicy, proszę.
<laughs>
A teraz trener startuje.
Dawaj, dawaj! Wszyscy przeżyli.
Tak.
Dzień dobry. O, mamy takie same.
To nie moja Atlasa.
A. Dawaj, dawaj! Pokaż ludziom, co jesz przed startem.
To jest owsianka mocy z jabłkiem.
I jesz ją plastikowym widelcem, który ukradłaś. Tak. A ja mam... Zaraz pokażę tajemnicę. Uklepaną kaszę jaglaną z dżemem. I mamy...
Ale dobra, tylko czemu ona jest słodka? Dżemu dodałam.
<laughs> Amnezja w tym wieku to już jest normalka.
Demencja.
Witam wszystkich, to ja z Co? Z przyszłości. Nagrywam zakończenie, bo się kamerka rozładowała. I nawet nie widać, jak wjeżdżam na metę, ale dojechałam trzecia, jeśli kogoś to interesuje. I w sumie to tyle, bo nic ciekawego się potem nie działo. Ważne, że mam filmiki z trasy, bo na poprzednich filmach tego brakowało. I to w sumie tyle. Ja niedługo jadę też do Jastrzębia Zdroju na kolejny Puchar Polski. Do Jastrzębia Zdrój, albo nie wiem, jak to się odmienia. Nieważne. I potem może też coś ponagrywam tam. Ale no, na razie zostawcie łapkę w górę, suba, no i do zobaczonka.